Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam lwy, wszystkich spod znaku oczywiście lwa, bo to jest dla Was horoskop wróżba na maj. Zobaczymy, co tam się u Was wydarzy. Wszystko będzie oczywiście kartami stawiane Ciro Marchettiego oraz karty wizji również Ciro Marchetti. Przepiękne, wspaniałe wizje. Cóż, przypominam Wam, że możecie zadać jedno darmowe pytanie na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię, datę urodzenia oraz pytanie. Wszystkie odpowiedzi są w filmikach publicznych, także dostaniecie link. Oprócz tego możecie korzystać w filmikach publicznych właśnie również z pytań po dziesięć złotych bez ograniczeń. Dobrze, na końcu się będę reklamować, a teraz zaczynamy główne przesłanie na maj dla naszych lewków. I zobaczymy, co tam u lwa będzie właśnie słychać. Dobre pomysły, sukces, sława, ale nerwowo. Nerwowo w finansach możliwe, że jakieś mogą być na przykład po prostu takie większe inwestycje, tak? No i tu są obawy, czy to wszystko wyjdzie. Ja myślę, że ładnie to się wszystko ułoży. Diabeł też mówi o życiu hedonistycznym, że sobie pozwalamy za dużo, ale no cóż, no po to też zarabiamy, żeby wydawać te pieniądze i żeby sobie też jakieś przyjemności sprawiać, więc tutaj właśnie dla lwa jest taka rada, żeby się nie cykał, <laughs> żeby pomyślał o sobie, tak, żeby pomyślał o sobie. Może nawet niektóre lwy osiągną jakiś sukces albo sławę, tak? No szóstka buław i gwiazda tutaj i ten diabeł, powiem Wam, że to jest kariera, tak? Czyli no już coś tutaj się zacznie fajnego u niektórych właśnie dziać. <clears throat> Co wyjdzie, a co nie wyjdzie w maju? Co wyjdzie dla naszego lwa? Zobaczymy. Co wyjdzie? No, mogą wyjść pewne właśnie projekty finansowe. Możecie też znaleźć nową pracę lub dodatkową pracę lub ogólnie jakiś pomysł jeszcze wprowadzić do swojej firmy, który przyniesie Wam większe zarobki. Jest dużo radości, jakieś imprezy, które też również Wam wyjdą. Może być to też dobra współpraca I jakiś bardzo dobry przyjaciel koło Was, który będzie was, was wspierał. Poza tym, co nie wyjdzie? No dwójka kielichów, mm, przy trójce buław, tak jakby ktoś miał do Was przyjechać z daleka, ale niestety nie przyjedzie. No możliwe, że możliwe, że też, no teraz to jest różnie, wiecie, no tak to wychodzi dziwnie, mi się skojarzyło to jakby po prostu takie obiecanki, cacanki, tak, że wrócę, tak, na przykład, no wiadomo, że dużo jest par, które są jakby porozdzielane, bo mężczyzna pracuje za granicą, kobieta jest w Polsce z dziećmi, a tutaj facet po prostu nie przyjedzie, bo nie będzie mógł, może nie będzie mógł, albo nie będzie chciał, najgorsze. Może to być też problem z jakąś umową, tak? Z jakąś taką umową, y, którą będzie trzeba zrealizować, ale w maju się nie uda. Praca i finanse. Praca i finanse. Oczywiście jest taki horoskop finansowo-rozwojowy na maj, już na moim kanale Wróżka Astylla, także możecie sobie, jeśli chcecie bardziej taki rozbudowany, to oczywiście możecie sobie jeszcze dodatkowo obejrzeć. Cóż tutaj widzimy? Praca i finanse. No cóż, no będzie trochę radości, więcej będzie, będzie zmęczenia z tego wszystkiego, bo widać tak jakby zaczyna się dobrze, a, a po prostu potem już tak jakby coraz gorzej, ale tu chodzi bardziej o relacje, o pracę, o może zmęczenie, o przemęczenie. No karty tutaj radzą, że żeby się lew nie przejmował, bo i tak, i tak będzie dobry, dobrze odbierany, czy by nawet miał zły humor, <laughs> to tak jakby się nikt nie będzie na niego gniewał. Ogólnie, no cóż, dobra inwestycja, może być dobra inwestycja, można myśleć ogólnie o czymś nowym, o, o jakiejś zakupie, jakiejś nieruchomości. Możecie inwestować właśnie coś takiego trwałego, tak? Czyli mieszkania, domy, działki, coś, co tutaj rzeczywiście w przyszłości też może przynieść jakieś większe pieniądze. No ale jest dosyć dobrze, dosyć dobrze. No zmęczenie zmęczeniem, no każdy jest, jak to się mówi, no może to jest też taki okres przesilenia wiosennego, Wam powiem, bo teraz na przykład to było zimno, dzisiaj, dzisiaj jest trochę cieplej i już człowiek jest taki senny, jakiś taki zmęczony, bezsilny. No i teraz urzędy, nauka, egzaminy, sprawy sądowe. Czy coś tu wyjdzie u lwa na maj? Czy o coś musi się martwić?
Nie, no bardzo dobre sprawy urzędowe. Jeśli macie na przykład y, sprawę w sądzie, macie też y, jakiegoś bardzo dobrego adwokata, tutaj nie musicie się o nic martwić. Może trzeba będzie jakieś pisma pisać, tak? Bo coś tu tak wychodzi, że jakieś dodatkowe pisma y, gdzieś tam będzie trzeba napisać. Ogólnie bardzo dobrze, bardzo dobra energia. Y, jeśli macie egzaminy, zdacie te egzaminy bez problemu, nie musicie się obawiać. Co jeszcze? No, kto ma firmę, będzie musiał pojechać gdzieś dalej, załatwiać coś. Właśnie może tu chodzi o umowę, może tu chodzi właśnie o, o jakieś przedstawienie swojego projektu, także bardzo też to fajnie wszystko wychodzi. Nie macie tutaj zbytnie, zbytnio jakichś urzędowych problemów, raczej wszystko do załatwienia. I teraz miłość. Oczywiście jest też horoskop miłości na maj. <laughs> Taki rozbudowany dla singli właśnie, dla par i dla par długoletnich. A my tutaj ogólnie tak zobaczymy, jakie te emocje będą właśnie. Może nie tak jak miłość, ale te emocje. Jak miłość wyjdzie, to wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie. No zobaczymy. Miłość i emocje w maju. No właśnie, raczej, raczej odchodzenia, raczej, raczej rozstania się szykują. Wy bardziej nastawieni na takie otwarte związki, nawet jak jesteście singlami. No i tutaj też uważajcie, uważajcie w towarzystwie, bo, bo widać, że no może ktoś was podrywać po coś, tak? Żeby was później na przykład w jakiś sposób wykorzystać. Także no nie za dużo alkoholu, bo tutaj w tej trójce zawsze kielichów to ja widzę, że tam coś za dużo się leje, a później jest problem, nie? Bo dziesiątka mieczy to jednak jest smutek, jest niezadowolenie, żal. No i tutaj ta piątka właśnie monet na końcu. Uważajcie, żeby kogoś nie stracić, tak? Doceniajcie tą swoją drugą połówkę. Dajcie jej więcej miłości, bo możecie coś stracić, tak? Także straty emocjonalne trochę są. Straty emocjonalne, no to też mogą być inne, tak? Bo ktoś na przykład może, może na przykład odejść z naszych znajomych, czy, czy właśnie z rodziny. Nieraz wiadomo, mamy te i pogrzeby i te takie różne rzeczy, ale mam nadzieję, że, że nie oczywiście, że nie, że Was to nie spotka. Dobrze, rodzina. Rodzina, wiadomo, może być dalsza, może być bliższa. Co tam w rodzinie?
Tak jak macie swoje własne rodziny, to dosyć tak spokojnie, tak, jak macie takie swoje domowe, ale tak te da-, z dalszą rodziną jakby ten kontakt taki trochę, jak to powiedzieć, zatrzymany, tak, w zatrzymaniu, czyli no trochę osamot-, osamotnienie, nawet wy będziecie się czuć tak osamotnieni, że na przykład wasza siostra do was, czy brat nie zadzwonią, czy mama. No może wy tutaj się zajmijcie, bo ktoś tutaj starszy z rodziny rzeczywiście jest, ktoś starszy, który by, kto, ktoś, kto by po, jakby, um, potrzebował opieki, bo widać tutaj właśnie jakby starszą kobietę, którą, którą by trzeba odwiedzić, zaopiekować się najpierw, nawet nią. Także rzeczywiście mm, tak sobie z rodzinką, tak sobie. <laughs> No, bo z rodzinką to się najlepiej wychodzi na zdjęciu, tak mówią. I teraz podróże i przeprowadzki. I co tam dla lwa w maju? Podróże i przeprowadzki, podróże i przeprowadzki. O proszę, jeśli tutaj lew by się chciał przeprowadzać, bardzo fajnie mu przeprowadzka by poszła. No niektóre lwy tak jakby widać, że się będą przeprowadzać, że będą gdzieś wyjeżdżać w ogóle, przenosić się. Też podróż jest, troszkę ciężko w tej podróży, no może po prostu przeciążenie, bo to może być podróż z pracy właśnie, na przykład ktoś Was gdzieś wyśle, ale tak ogólnie są jakieś podróże, są jakieś podróże i też, jak mówię, może na jakąś imprezę pojedziecie też. Jest dynamicznie, także yy, nawet karty radzą, żebyście sobie gdzieś jednak wyjechali, pojechali, rozerwali się trochę, jak to się mówi. Zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka. Na co musicie najbardziej zwrócić uwagę? Na układ pokarmowy, na układ oddechowy również, tak? <clears throat> No i kości, kości gdzieś Was też będą bolały, czyli kręgosłup. Powiem Wam tak, no rzeczywiście najbardziej tutaj, najbardziej płuca się pokazują. Uważajcie na jakieś zapalenie płuc. Bardziej się dotleniajcie, uważajcie właśnie na takie, żeby Was coś nie przewiało, nie zawiało. I tak może się zacząć nie wiem, od zatok, a może pójść na gardło i na płuca. Także tutaj naprawdę trzeba zważać na, na, to, na tą pogodę. Może być, no wiecie, fałszywa pogoda jest wiosna, to jest fałszywa pogoda i, i tutaj dlatego się tak pokazuje. Ale wyjdziecie z tego, nie martwcie się. I teraz sprawdzimy Waszą aurę, czy macie jakieś klątwy, złorzeczenia, czy ktoś Wam będzie coś złego życzył właśnie w maju. No i jest trochę takie, takiej złej energii, tak jakby ktoś z przeszłości właśnie Wam złorzeczył, czyli już to za Wami się ciągnie i na przykład blokuje Was co, co do niektórych spraw, tak? Pewnych spraw Wy jeszcze nie widzicie albo po prostu nie wierzycie w to, że może przez to, że ktoś może mi złorzeczyć czy, czy, czy myśleć o mnie zło, źle, to mi się, to mi się nie układa. Wy w to nie wierzycie, a jednak to prawda, karta wieży też mówi tutaj o złej energii w domu, tak? Czyli trzeba oczyszczać Waszą energetykę, no i Wasz dom, oczywiście dom możecie sami sobie oczyścić e, białą szałwią, spokojnie, w lewą stronę e, oczyszczamy, w prawą wzmacniamy e, energię naszego domu. Także tutaj troszeczkę też widać, że tej, tracicie tej energii w maju poprzez miejsce, no może to być też w pracy, to ja nie mówię, bo nieraz przebywamy też kupę godzin w pracy i tam też łapiemy takie złe energie, że ma, nie mamy siły, że nas głowa boli, że jesteśmy słabi, tak? Nic nam się nie chce. A to właśnie złorzeczenia, które do nas się przykleiły, przyczepiły. Nasza aura jest bardzo taka kleista i wszystko się może do niej po prostu przykleić, przyczepić, <laughs> podczepić. Dobra. Teraz, kochani, ostrzeżenia. Czy są jakieś dodatkowe ostrzeżenia dla lwa na maj? Fałszywa kobieta, fałszywa kobieta, właściwie złodziejka może nawet być, jakaś kobieta, która mota coś za waszymi plecami. Powiem Wam tak, no właśnie, no teraz właśnie taka jest historia, taki piłkarz dosyć znany, poszedł z jakąś kobietą do hotelu i ona go podała o gwałt. No wiadomo, wiadomo po co, tak, że chce z niego jakieś pieniądze wyrwać, ale psuje mu opinię i kłamie ta kobieta, żeby mieć jakieś tam swoje, swoje takie, jak to się mówi, korzyści majątkowe.
Ale tak samo tutaj u Was jest ktoś taki fałszywy, taki mściwy, ktoś, kto robi coś za Waszymi plecami. Uważajcie na, na, na jakąś kobietę. Wszystko się powinno dobrze skończyć, bo na szczęście jest ten as kielichów, czyli wyjście z takich jakichś dziwnych sytuacji albo dziwnych znajomości. Jednak jeśli tak się pokazało, dlatego Wam mówię. Dobrze, teraz karta wizji. I co tu powiedzą karty wizji dla lwa? Piękna karta, muszę Wam tak pokazać ją troszeczkę, bo jest przepiękna. Wszystkie te karty są przepiękne, <laughs> każda piękniejsza od drugiej. To jest karta zapewnienia schronienia. Zapewnij innym schronienie. Jesteś teraz jak dom, który chroni przed burzą. Nie izoluj się, bądź otwarty, a twoja dusza będzie wzrastać. No piękna wizja. No cóż, kochane lwy, no mam nadzieję, że jakoś szczęśliwie ten maj spędzicie. Ja Wam tego życzę. Poza tym cóż, wiadomo, że wróżę przez telefon, przez Skype'a, mailowo. Mogę Wam nagrać różnego rodzaju filmy prywatne z wróżbami na rok, na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na ile chcecie. Nagrywam też właśnie te seanse oczyszczająco-wzmacniające, sprawdzam te klątwy, uroki, złorzeczenia, co przyszło od strony matki, babki, prababki, ojca, dziada, pradziada z poprzedniego wcielenia, co macie do przerobienia w tym życiu jeszcze. Sprawdzam Wasze duchy opiekuńcze, robię Wam talizmany takie runiczne. Także bardzo fajna sprawa, wiele rzeczy ciekawych, możecie się o sobie dowiedzieć. Poza tym możecie dla swoich bliskich zamawiać również takie oczyszczenia, tak? Bo jesteście z nimi połączeni energetycznie. Także też możecie im zamawiać. Co jeszcze? No robię rytuały bez szkody dla nikogo, na miłość, na finanse, na zdrowie, na urodę, na co chcecie możecie zamawiać, na odcięcie złych energii, złych sytuacji, złych ludzi z naszego życia. I co? I, i, i to wszystko, i to wszystko, kochani. Rytuały robię wnów i w pełni księżyca. Także dzisiaj jest właśnie pełnia księżyca, bo dzisiaj jest dziewiętnastego kwietnia. Pełnia, która marzenia spełnia i tutaj będę już robić. Dzisiaj te właśnie mm, rytuały, ale Wy się już chyba nie załapiecie, więc dopiero w maju wnów albo w pełnię zamawiajcie, zamawiajcie sobie, naprawdę zmieniają naszą energetykę, coś się może zmienić, ruszyć i to jest bardzo fajne dlatego. Cóż, subskrybujcie mnie, lajkujcie, oglądajcie moje horoskopy, oglądajcie moje filmy z darmowymi pytaniami i, i co? I do usłyszenia, kochane lwy. I dużo szczęścia Wam życzę w tym pięknym maju. Pa, pa!